Witam, pokażę Wam dzisiaj iHippo. To ten sympatyczny pluszak, który siedzi ze mną i jakoś tak dziwnie szumi. A dlaczego? Dlatego, że to jest nie tylko pluszak, to jest także niania z opcją Wi-Fi, bo w środku ma ukryty telefon. Ale prawdziwa magia dzieje się tak naprawdę w aplikacji dołączonej do tego produktu, która oczywiście jest bezpłatna, a daje możliwość po pierwsze informacji dla rodzica alertami na telefon komórkowy, że w pokoju dziecka jest głośno. Z poziomu telefonu rodzic może zadzwonić do dziecka i uciszyć go głosem, jakby uspokoić go, nie wchodząc w ogóle do pokoju dziecka. A dziecko, jak już jest oczywiście starsze, nie jest jeszcze bobasinem, wystarczy, że weźmie iHippo, potrząśnie nim i pojawi się sygnał, usłyszymy sygnał, dzięki któremu będzie mogło nagrać wiadomość głosową, która trafi dosyć szybko, prawie od razu do rodzica. Do aplikacji można podłączyć kilka telefonów, więc mama, tata, babcia, dziadek mogą słyszeć, co się dzieje w pokoju dziecka, bo z aplikacji można ustawić poziom hałasu, czyli jeżeli maluszek śpi, to ustawiamy oczywiście ciszej, jakieś jego drobne poruszenie już jest sygnałem dla nas, że coś się dzieje i możemy wsłuchać się w to, co tam u maluszka się dzieje. A jeżeli dziecko się bawi, a też chcemy wiedzieć, czy nie jest za głośno, czy nic tam się niepokojącego nie stało, wystarczy, że ustawimy ten poziom hałasu troszkę głośniej. No i cóż, opcja dzwonienia i głosu rodzica, który odzywa się z brzucha takiego słodkiego pluszaka, jest niesamowita. Oczywiście dziecko, które może komunikować się z rodzicem i odpowiedzieć i rozmawiać z niego jak z telefonu, a jeszcze dodatkowo samodzielnie wysyłać wiadomości głosowe, no naprawdę jest innowacją. Oczywiście pluszak jest też MP3 i możemy wgrać różne słuchowiska, możemy sami przeczytać książkę, tak żeby maluszek słyszał nasz głos, jeżeli nie możemy być obok niego. A oprócz tego, no i cóż, jest słodziakiem takim pluszowym, który zawsze będzie czysty, bo możemy go zawsze uprać w pralce. A telefon, który jest w jego środku, potem może służyć także do innych celów, jak już nie będzie nam potrzebna niania elektroniczna. Jest w zestawie troszkę dodatkowych akcesoriów, dodatkowe etui, słuchawki, ładowarka, i różne gadżety telefoniczne, to nam się może przydać, a to, że możemy ustawić wyciszenie, że możemy zarządzać głosami, dźwiękami, jakie wydobywają się z naszego pluszaka, możemy zapętlić biały szum nie tylko do 40 minut, ale bardzo dużo, dużo dłużej. On się może włączać, jeżeli pojawia się hałas. No myślę, że jest dużą innowacją na rynku i że pomoże wszystkim rodzicom w opiece nad dziećmi, a dzieciom w spokojnym usypianiu i będzie ich miłym towarzyszem na co dzień w trakcie snu i zabaw. Zobaczcie, jakie dodatkowe funkcje posiada aplikacja.
Aplikację można pobrać na każdy smartfon. Tak wygląda, to taki słodki hipcio. Jak widzicie, mamy tu już wskaźnik poziomu hałasu, jakie słyszy nasze dziecko, czyli biorąc pod uwagę urządzenie, które jest w pokoju dziecka, jaki jest poziom baterii. Możemy obserwować też, jak to się oczywiście zmienia, mamy tą aktualną informację. Możemy dzięki tej aplikacji zadzwonić do iHippo, normalnie łącząc się z nim i wtedy automatycznie odbiera się to połączenie w brzuchu naszego hipopotama i możemy mówić do dziecka, ale dziecko tak samo może mówić do nas. Możemy też wykonać zdalne zdjęcie z telefonu, jeżeli ten telefon stoi obok urządzenia. O, zobaczcie, teraz pojawił się alarm, bo cały czas aplikacja działa, że jest za głośno w pokoju dziecka. No czyli co, trzeba biec szybciutko do pokoju i zobaczyć, co się dzieje, albo zadzwonić. Taki jest wybór. Ja nie będę dzwoniła, bo to są tylko testy. Wiem, że dziecko jest bezpieczne i nic się nie dzieje. Można też wysłać wiadomość głosową. Można włączyć i wyłączyć iHippo zdalnie, bo na przykład nasz maluszek słuchał albo zbiegł do nas na dół, jeżeli to już dziecko chodzące, a jeżeli jest bobasem, to wiemy, że usnął i możemy urządzenie wyłączyć. Ale można także wgrać dodatkowe pliki audio z naszej biblioteki, na przykład słuchowiska radiowe, ale też samemu może coś zaśpiewać albo przeczytać książkę, tak żeby dziecko słyszało właśnie nasz głos. No i można oczywiście ustawić poziom głośności naszego hipopotama na dowolny, taki, żeby był dostosowany do wieku dziecka, no bo sami wiecie, że słuch dziecka jest bardzo, bardzo delikatny i warto, żeby nie było zbyt głośnych urządzeń w jego otoczeniu.
Mamy też możliwość przejrzenia wiadomości głosowych. Jest też troszkę zadań w naszej aplikacji. Możemy ustawić budzik, tak żeby na przykład starsze dziecko budziło się do szkoły swoją ulubioną melodią, piosenką, którą nagramy, lub bajką. Mamy klasyczny odtwarzacz muzyczny, gdzie jest sporo plików, ale też możemy je dograć, więc jest to bardzo wartościowe. Okay. Mamy też alert hałasu i to jest fantastyczna rzecz, bo jeżeli dziecko jest za głośno, to znaczy pokój dziecka jest za głośno, to wtedy my mamy informację, która może przyjść do nas w formie takiej wiadomości, wyświetlić nam się na telefonie. No i wtedy wiemy, że trzeba reagować. Mamy alert odległości, jak za daleko się oddalimy. Możemy tutaj pozwolić na naszą lokalizację. Jeżeli nasz stworek się zgubi, to go znajdziemy, a jeżeli będzie razem z dzieckiem, to cały komplet mamy odnaleziony dzięki GPS-owi, znajdziemy, ale oba, dziecko i pluszaka. No i możemy też ustawić powitanie dźwiękowe dowolne, albo wykorzystując któryś z dźwięków nagranych, albo wgrywając dodatkową informację.
Jak sami widzicie, taki niepozorny pluszek daje bardzo dużo możliwości. No cóż, no jest to najbardziej urocza niania z opcją Wi-Fi, jaką <laughs> widziałam. Bardzo słodka. No i umożliwia towarzyszenie dziecku i emitowanie, zarządzanie dźwiękami bez konieczności wchodzenia do pokoju. Czyli nie zaburzymy snu dziecka, a sprawimy, że jego sen, usypianie będzie bardzo, bardzo komfortowe. No cóż, no będzie przyjacielem dziecka, bo opcja GPS-owa i tego, żebyśmy potrafili namierzyć iHippo. Mam nadzieję, że dziecko nigdy się nie zgubi, ale jeżeli gdzieś się schowa na chwilę i będzie miało z sobą iHippo, bez problemu namierzymy całą dwójkę, a stworek też się nigdy nie zgubi, bo jego znajdziemy dzięki właśnie GPS-owi. No cóż, słodki pluszak, który mam nadzieję, że na początku będzie towarzyszył dziecku białym szumem, a potem bajkami, słuchowiskami, piosenkami. No i może stanie się tą jedną, jedyną wyjątkową zabawką w życiu waszego dziecka, a wam ułatwi codzienną opiekę nad nim. Dziękuję.